Specjaliści ostrzegają, że huragan Dorian wciąż rośnie i gdy
Siema mordki. Ale huragan Dorian idzie na Florydę.
przekraczać 200 km na godzinę.
Ja pierdzielę. I zobaczcie, niby taka potęga USA, wszyscy mają bomby nuklearne, wszystko, a jak idzie żywioł, to nic nie mogą zrobić.
W odpowiedzi na apel władz ludzie robią zapasy jedzenia.
O, wszyscy już się boją, Boże, żeby się zatrzymał przed samymi ludźmi i się cofnął do morza i zniknął, a ludzie wtedy <gasps> cud.
Zapas wody tylko dla mojej rodziny, ale mam dużo sąsiadów i im
Ale zobaczcie, idzie żywioł i go nie można zatrzymać. 30 sekund do Marsa śpiewało taki utwór, Hurrican to się chyba nazywał, tak to się mówi.
Przeżywam przez huragany Andy, Nie mam najmniejszej ochoty na spotkanie z Dorianem.
Huragan, tak? Burza.
W tej chwili Dorian
Wiecie co, ja kiedyś, jak byłem dzieckiem, kochałem burzę. W ogóle mama mnie opieprzała, bo ja wychodziłem, stawałem w krzyżu i kochałem, jak mi woda na twarz leci i te pioruny gdzieś uderzały, nie? I powiem wam, ona zawsze mówiła: Dawid, nie wychodź, bo cię może piorun strzelić, nie? Ja zawsze mi tam strzeli, strzeli, ale teraz jak zobaczyłem, jak na Giewoncie uderzył w krzyż i teraz tyle osób trafiło, tylko zobaczcie, kiedyś burze były jakieś takie normalne, a teraz jak idzie, to albo konkretne ulewy, albo konkretne susze, albo konkretne tornada, albo konkretne tsunami, albo pierdolnięci politycy, no bo kurwa, albo odstawić najpierw pierdolnięci politycy, a później wszystkie głupoty świata, ta?